Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Pawlinson96, a to jest kolejny odcinek serii German Truck Simulator. No i tak, oczywiście postanowiłem, nagrać kolejny odcinek. Tak. W poprzednim odcinku, jeszcze przed poprzednim odcinkiem okazało się, znaczy inaczej, mówiłem, że sposób na wyłączenie zmęczenia, pamiętacie? Jeśli widzieliście tamten odcinek, no to poprawka. Nie da się tego ustawić za każdym razem. To się później i tak przestawia z powrotem automatycznie się włącza po chyba wyłączeniu i włączeniu gry, więc to już nie ma znaczenia, czy się wyłączy, czy nie, i tak będzie zawsze działać to zmęczenie. Może, nie wiem, w ogóle to chyba nie działa, bo się po prostu automatycznie odświeża tamto. Może ktoś zna większy, lepszy sposób na to, ale dobra, teraz to nieistotne w tym momencie. A więc tak. Więc zmęczenie raczej, nie można go wyłączyć. Tak więc nie musicie w ogóle nawet tamtego odcinka oglądać, to był chyba odcinek 5, o ile się nie mylę. No a w szóstym to oczywiście właśnie trochę mnie to zdenerwowało, że nie udało się tego wyłączyć na stałe. No cóż, trudno, będziemy musieli jeździć w takim razie ze zmęczeniem, znaczy jak w rzeczywistości po prostu jeździć. Czyli bardzo realnie to jest. Chociaż właściwie jak gram w jakiś symulator ciężarówki, to raczej nie oczekuję, żeby wszystko było jak realnie. Więc zmęczenie akurat do takich nie należy, dobra. No to tak, jedziemy w takim razie oczywiście do Frankfurtu nad Menem. Tak, oczywiście końcówka była trochę nietypowa, bo nie miałem już warunków, żeby to dokończyć, ale na szczęście Google Tłumacz jak zwykle mi pomógł. Dobra. No to jedziemy w takim razie, oczywiście też poczta była. No, teraz poczty nie ma, nic z poczty nie ma, mogę jechać w takim razie. No to jedziemy. Oczywiście klarowność to wiadomo, Frankfurt nad Menem, do tego miasta jeszcze nie jeździliśmy, więc pojadę. Więc nie mogę, nie będę chciał raczej za dużo wycinać tutaj. No to w lewo i prosto. Dobra, światła włączone, no to jedziemy. Nieco spokojniej dzisiaj, dlatego że wcześniej nagrałem kilka odcinków z The Sting, więc teraz, jest teraz lepiej mi trochę będzie szło. Znaczy, co ja gadam? No, zadowolony ogólnie jestem z odcinków. Jeszcze chyba 2 albo 3 odcinki do końca gry zostały. Więc będę miał więcej, znaczy inaczej, więcej czasu na inne serie i będę mógł wreszcie zacząć specjał z okazji 55 subskrypcji. Tak więc, najwyższy czas. No a potem z okazji 66 to, kurczę, nie wiem, czy zaplanowałem coś, ale spokojnie, to z biegiem czasu się wymyśli. Jak już dotrę do tego momentu, to wtedy będę właśnie, z okazji, a potem z 77, no i potem na razie więcej niż 70 na razie nie ma. Znaczy więcej niż 80. Kurczę, już bym się pomylił. Już na samym początku odcinka.
No wiadomo, oczywiście odcinki na zapas mam, to są odcinki na zapas tak naprawdę, znaczy kilka odcinków na zapas z The Sting nagrałem. No a jeśli chodzi o German Truck Simulator, no to nie mam żadnych odcinków na zapas, tak więc to będzie bieżący odcinek, jak go zdążę nagrać i zmontować przed no, następnym tygodniem. Na następny tydzień oczywiście będzie ten odcinek. W czwartek oczywiście. Tak, mówię ciągle oczywiście, oczywiście, naturalnie. Naturalnie mówię oczywiście. Zamiast oczywiście mówię ciągle oczywiście. No widzicie, naturalnie. Tak, można zastąpić to słowo naturalnie. Dobra, więc tak. O czym by tu gadać? Ewentualnie timelapse by mógł być na przykład. Dzięki temu nic nie wytnę, tylko po prostu, kurczę, strzałka mi się kliknęła w prawo. O, fajnie. Pierwszy fail. Co? Nie, nie, jak ja zahaczyłem o to? Dobra, jesteśmy tutaj, więc... Lecę prosto. No cóż, rozjaśnić tego nie można raczej, jakby była noc. Dlatego, że wtedy interfejs jest mniej czytelny. Sporo jeszcze kilometrów. Teraz mamy godzinę 7. 7 plus 8 jest 15, czyli jednak nie można zrobić teraz przerwy, bo wtedy się nie zdąży. Co z tą kierownicą jest właściwie? Już brzydko nagle zaczęła wyglądać.
No, jakoś coś z tą... A nie, nieważne, da, to tylko takie złudzenie optyczne. Myślałem, że się rozwaliła, ale nie, to deska rozdzielcza po prostu takie wrażenie powoduje. Dobra. Z tego pokrowca wyszło. Nieważne. Nie mogę się teraz zatrzymać, bo muszę dostarczyć załadunek. Już te barierki już potrafią swoje czynić. Wiadomo, żeby nie blokować przejazdu, no to oczywiście będziemy stać przed skrzyżowaniem.
No a tu mamy oczywiście agencję pracy, ale nie będę na razie do niej wjeżdżał. No i gotowe. Tak, oczywiście na początku był pewien problem z załadunkiem, więc to będzie ostatni na dzisiejszy odcinek. Następny załadunek będziemy przewozić w następnym odcinku. Skąpstwo. Mógł dodać przynajmniej do czwartego levela. Ale nie, nie da się. Oczywiście, że nie. Ale zobaczcie, już gwiazdka wyrobiona. Niedługo będziemy mieli jedną gwiazdkę i potem jeszcze tylko kilka gwiazdek zdobyć i fajnie, nie? Może gwiazdki też się popuszczę o to, żeby zdobywać je, ale dobra. No i tak. Dwa razy odwiedziłem miasto Frankfurt nad Menem. O, dwa razy już. Czyli już wcześniej musieliśmy być w tym mieście. Dobra. No i na czas, no. Ja się będę skupiał na tym, aby dowieść bez uszkodzeń oraz na czas. No. Jeśli mi się tak uda, no to będzie fajnie. W takim razie dalej. Zaś elektronika, no coś ty. Cii. Twoje następne zlecenie to transport towaru elektronika z tego terminalu do magazynu firmy Transinet w mieście Drezno. Bądź tam jutro, pomiędzy 3:14 i 6:29. Szerokiej drogi. Cii. Znowu elektronika, no co to, nie mają nic innego już do przewozu? Na przykład, nie wiem, już nawet ziemniaki mogłyby być. Tak, nie przesłyszeliście się. Już wolę ziemniaki przewozić, żeby przynajmniej coś dla odmiany innego przewieźć. Już chyba przewoziliśmy elektronikę poprzednio, jeszcze poprzednio, nie wiem, tylko elektronika tu jest, a może ta firma się zajmuje produkcją elektroniki. Nie wiem, albo może odbioru elektroniki. Dobra. No i tak, czy będzie jakaś wiadomość? Nie ma wiadomości. Dobra, no to jedziemy.
Dobra, tu jest elektronika. Wiem, że zaczynam odczuwać zmęczenie, ale w tej robocie się nie śpi. No i tak, mógłbym albo tu zrobić przerwę. Mam na to... A, aż do soboty rana mam czas, więc będzie nocny kurs znowu. Jak daleko mam tam? Tak daleko. Bardzo daleko. No to idealny moment, żeby zrobić przerwę w tym miejscu. Dobra, i tutaj oczywiście zakończę odcinek, a więc to tyle. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa. No i pozdrawiam. Na razie. Pa.